Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Indiana Jones Wielki Krąg. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek. Wbijaj też do linków w opisie. Zaczynamy nową przygodę, nową serię. Oczywiście Life is Strange True Colors będzie nadal się pojawiało na kanale, ale będą po prostu dwie serie jednocześnie, dopóki jednej z tych gier nie ukończymy. Standardowo ustawienia graficzne, no pełny ekranik, wiadomo. I tutaj wymaksowana grafika, wszystko podciągnięte na ekstremalne, maksymalne ustawienia graficzne. W prawym górnym rogu tutaj macie licznik FPS-u, bo niestety ten, co jest w lewym górnym rogu, standardowo ze Steama się nie wyświetla. Nie wiem dlaczego. Może musi jakaś aktualizacja wejść czy coś. I to wtedy sobie ten po prawej na górze wyłączymy, a będziemy mieli ten lewy. Odpalimy sobie nowy zapis. Czy możemy to nadpisać? Tak. No i dobra. Gramy standardowo na łatwym zapisie, żeby sobie przeżyć tylko przygodę. Nie będziemy się męczyli po 300 razy, żeby tutaj ubijać przeciwników. Więc łatwy dla miłośników przygód, którzy wolą łatwiejsze wyzwania związane ze skradaniem się i walką. Wrogowie zadają mniej obrażeń, atakują mniejszymi grupami. Przygoda. Umiarkowane. Domyślne ustawienia umożliwiające cieszenie się historią z umiarkowanymi wyzwaniami przygodowymi. Eksploracja nie jest wspomagana, a łamigłówki są trudniejsze, ale wciąż wykonalne. Łatwy. Ciesz się historią z łatwiejszymi wyzwaniami przygodowymi. Eksploracja i rozwiązywanie łamigłówek są ułatwione. No i teraz tak, tu jest eksploracja niewspomagana i to jest jedyna rzecz, która mnie przekonuje, żeby wziąć łatwy. Bo chciałbym pozdobywać wszystkie rzeczy, pochodzić sobie tutaj, coś znaleźć i tak dalej. Pytanie, na jakim to jest poziomie, nie? Że ta eksploracja nie jest wspomagana. Lubię łamigłówki. Czy można to zmienić później? To jest pytanie. Pewnie nie. A jeżeli tak, to zmienimy sobie później na umiarkowane. Na razie zacznijmy sobie na tym najniższym. No dobra. Gramy oczywiście w polskiej wersji językowej. Złoty posążek.
Kroczymy ścieżką śmierci.
Wejdź do świątyni krwi.
Co z klątwą? To zabobony, Satipo. Spokojnie.
Okej. My na pewno gramy na najwyższych ustawieniach graficznych, to ja nie wiem. Ale wiadomo, gra Bethesdy, oni mają ten stary silnik sprzed 300 lat, więc to i tak cud, że tyle się im udało wykrzesać, nie? Ale wiadomo, moderzy zrobią swoje, nie? Co oni mają się męczyć. Ale głównie gierka siedzi na procku, z tego co widzę. Proca ma może tego w 60%, a karta graficzna praktycznie nic, 50%, 45% to okolice. 16 giga RAMu, 15. Więc na luzie. Można sobie pograć w wysokiej rozdzielczości, na wysokich ustawieniach.
Na spoko sprzęciku, nie? Że jakbyście w Full HD grali, to już w ogóle. 30, 70 czy 60 nawet by wystarczyły pewnie. Dobra, co my tu w ogóle robimy? Bo to jest... Nie mogłem się doczekać jakiejś takiej gry typu właśnie Uncharted i tego typu. Chłopca się obsrał. Zdrówko.
Senior, Hovito mogą nas obserwować.
Hovito nie lubią obcych.
Spokojnie.
Czekaj, gościu, ty tu przechodziłeś i się tego wystraszyłeś w takim odległości? Ciekawe, czy w oryginalnej wersji serio Indiana Jones podkłada swój głos. Bo nawet tego nie sprawdziłem.
Tylko szaleniec zostawił Hovito.
Ulubiona książka Forrestala.
Dlaczego zostawili te rzeczy?
Chyba zamierzali po nie wrócić.
Damy radę odsunąć. Widzieliście, jak on się obrócił? Jakby połową ciała. Bethesda nie zawodzi. Kurde, muszę no eksplorować, no przecież ja to jestem taki, że ja muszę. To nie ma opcji, że ja gdzieś nie zajdę, nie zajrzę, nie? Okej. FPS-y trzyma, nie?
Howito są blisko. Świeża trucizna. 3 dni. Idą za nami.
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
Czyli, że nie wiedzą? Ej, w VR-ze te gra by spoko nawet wyglądała, nie? Tylko ja nie jestem w stanie grać na VR-ze. Raz, że go nie mam. I nie mam miejsca, żeby się ten... A dwa... <clears throat> Oczy by mnie bolały od razu.
Nie chcę spędzać nocy w dżungli. To dżungla mówi nam, abyśmy zawrócili.
Ameryka Południowa, 36 rok. Okej. O ty gnoju.
Świątynia jest przed nami, senior.
No ładnie tu chciał podziałać chłop. Stąd przyszliśmy, nie?
Ruiny posterunku wojowników. Świątynia musi być w pobliżu.
Znajdziemy coś tu w tych ruinach. A, jest coś.
Waza albo dzbanek. Dzieło Czaczepojasów. Prawdziwe pobojowisko.
A jak schować? Jak mogę schować ten pistolet? A, wiem. A nie, nie wiem. Jednak nie wiem.
To tu. Tu się nachapał Forestal.
To pański przyjaciel?
Konkurent. Był dobry. Był bardzo, bardzo dobry.
Senior, nikt stamtąd nie wyszedł żywy. Błagam. Pan przodem, senior.
<laughs> Wiadomo, nie? Znajdź złoty posążek bożka płodności.
Ostrożnie. Senior!
O kurwa. <laughs>
Błagam szybciej.
Stój! Unikaj światła. Forestal.
Miał być bardzo dobry!
Był, ale niewystarczająco.
A pan?
Przekonamy się.
Co to ma być? Co ja się wpakowałem? Ay, Dios, por favor. Za daleko na skok. Co szukał pan, senior? Chodźmy. Nie ma się tu czego bać.
I to mnie przeraża. Udało się.
Okej.
Lepiej. Ostrożnie. To jest to.
Okej, już rozumiem. Już rozumiem.
Tak to się robi.
<laughs>
Daj bicz!
Aha, no dzięki. <laughs> Myślałem, że cię złapię.
Daj bicz!
Daj posążek! Ma na to czasu, daj mi posążek!
Dawaj bicz!
Adios, senior.
Ty gnoju. Idiota.
Adios, Satipo.
Co za dzban.
Marrakesz. Może go sprzedać w Marrakeszu.
Nie jesteś tym, kim byłeś 10 lat temu. 10 lat znienawidziłam cię. Gdzieś ty był, do cholery! Szlag, nie waż się zostawiać mnie tu samej!
Koleś chciał nas wykiwać, a się wziął i zabił nas. Po pierwszym wyjściu.
Markus.
Gdzie jest wyjście? Jak jakiś labirynt. Labirynt.
Słaba głowa. Co do diabła. Wszędzie błoto. Dzieciaki. Ktoś zostanie dziś wydalony.
Duże te ślady stóp.
Okej.
Pewnie jakiś włóczęga.
Sicily. Sing. Bias Contiam.
Dobra, kolego. Nie możesz tu spać. Coś ty za jeden. Dobra. Sam się prosiłeś. Tylko na tyle cię stać.
Homunculus non cum tacet.
Indiana Jones i Wielki Krąg.
Indiana? Zastanawiałem się, gdzie jesteś. Co się stało?
Gdzie on jest?
Kto?
Olbrzym!
Ja nie widziałem olbrzyma.
Przyłapałem kogoś włamującego się do muzeum. Był wysoki. Zabrał coś.
A widziałeś jego twarz?
Ciemna. Blizny. Mówił jakąś formą łaciny.
Łacina. To coś nowego.
Chodźmy, Markus. Musimy sprawdzić, co zabrał.
Tak, zgoda. Ta gablota została splądrowana. Brakuje w niej czegoś?
Rzućmy okiem.
Powinniśmy poszukać eksponatów z tej gabloty.
A, spójrz na to. Ugaryckie znaki.
Ugaryckie? Musi pochodzić z Ras Szamra w Syrii.
Maska pogrzebowa Brody.
To szczere złoto? Nie, tu powinno być coś innego, Indiana.
Nie, spróbujmy czegoś innego.
Tylko czego?
Kaczka stała tutaj, prawda?
Zgadza się.
Okej. No dobra, gdzie są inne rzeczy?
Starożytny Egipt oczywiście. Przedstawienie Bastet. Nie, nie pasuje w tym miejscu.
Mogłaby maska albo hełm?
Figurka Bastet w sekcji.
Dobra. Bo jakby o tamtym mi nie powiedział.
O, dobra robota, Indiana. I jak? Wszystko na miejscu?
Niezupełnie.
Czego brakuje? SW 003. Co to było?
Wyprawa do Siwy. Zabrał mumię kota, Markus. Tylko dlaczego?
Złodziej mógł zostawić jakąś wskazówkę.
Tak. Szukajmy dalej.
Dobra, jakiś tutaj zmysł będziemy mieli, Indiany. Okej.
Ile z tych eksponatów to ty zdobyłeś?
Nie wiem. Co najmniej połowę.
Patrzę, czy tutaj coś jeszcze nie ma do znalezienia, ale raczej nie.
Współczuję temu, kto będzie musiał to sprzątnąć przed poniedziałkiem.
Pamiętasz świnie, które doktoranci podrzucili do gabinetu Dawsona?
O, tak. Rzeczywiście mogło być gorzej.
Po co mi to? Okej.
Nie wyglądasz najlepiej, Indiana.
Może znajdę tu coś, czym się połatam.
Pielęgniarka na pewno nie miałaby nic przeciwko.
Samouczek, nie? Nie wiem, jak go użyć.
Zaplanowałeś już następne zajęcia?
Prawie. Myślałem nad zabraniem studentów w teren, żeby oderwać ich trochę od książek.
Odpuść im trochę. Mają wiele na głowie w połowie semestru.
Punkty przygody, ta? W każdym miejscu jesteśmy w stanie coś wyeksplorować.
Na kampusie zapanowała moda na komiksy.
A ja jestem eksplorator, więc nie odpuszczę sobie znajdywania różnych pierdół. Boże, brakowało mi takiej gierki, nie? Gdzie mogę sobie pochodzić, poeksplorować, pozwiedzać, pozbierać, rozwiązać zagadeczki. Serio, nie? Mój klimacik.
Trochę walki, trochę eksploracji, trochę zwiedzania, trochę odkrywania, rozwiązywania zagadek. To jest to, co lubię. No dobra, tu już chyba wszystko przejrzeliśmy. Tak ogólnie, więc idźmy w stronę tego pytajnika.
Jak się wydostał? Drzwi były zamknięte.
No oknem. Ty jak tu wszedłeś?
Wybite okno. Może uciekł tą samą drogą, którą się tu dostał.
Ma to sens.
Nawet duży. Tu jeszcze nie byłem.
Ach, strasznie boli mnie głowa po wczorajszej pracy do późna w nocy.
Ta.
Mówiłem, że nie musisz tego robić.
Bzdura. Nie opuściłbym przyjaciela w potrzebie.
Po prostu zachlałeś. Moczy mordo. <laughs> Okej. Czy tu coś jeszcze jest? No tu mamy kliknąć. Ale to już sobie zróbmy w kolejnym odcinku. Na teraz to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek, wbijaj do linku w opisie i miłego popołudnia. Cześć!